Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z serii Drony FPV. A tym razem polatamy naszym szybkim 3-calowym dronem przez zbudowany przez nas tor wyścigowy. Ale najpierw przenieśmy się na drugą stronę Wisły. No i dojechaliśmy na naszą miejscówkę, a nasz tor zbudowany z tyczek sportowych prezentuje się następująco.
Na początku start. Lecimy do ósemki z dwóch tyczek. Kierujemy się do pierwszej bramki, a następnie przelatujemy przez drugą bramkę i kierujemy się tam do mety. No i jest bitwa, są ofiary, trzy śmigła, no i dwa silniki. No ale trudno. FPV.
A jako że wzięliśmy ze sobą też Cetusa, to sobie nim polataliśmy. No i wziąłem jeszcze naszego Mavica Mini, więc teraz zobaczcie parę ładnych, stabilnych ujęć nad Tczew z drugiej strony Wisły.
Jeśli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, subskrypcja, dzwoneczek, a link do mojego Instagrama jak zwykle w opisie filmu. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia wkrótce. Cześć!